Siemanderos widzowie, w końcu mamy coś, co można nazwać latem i dzisiaj przygotowałem dla was naprawdę fascynujący zestaw spinów. Będzie całkiem porządnie, bo tylko dziesięć tysięcy spinów plus to, co dzisiaj wbijemy. Teraz przejdźmy już do odcinka. Witam was w kolejnym materiale z Coin Master na moim kanale i dzisiaj wam pokażę, co teraz się tutaj odpiernicza. W sumie to sam jestem tego ciekaw, co się tutaj odwala, bo specjalnie dobę nie wchodziłem na to konto, żeby przygotować dla was jak najlepsze nagrody. Właśnie dostałem dwieście milionów z jakiegoś turnieju, w którym zająłem ostatnie miejsce, dlatego jak widać, opłaca się czasami grać w tą grę. Głupie jest to, że jak w innych turnieju zajmiesz dwunaste miejsce zamiast setnego, to dostaniesz milion, ale ta gra nie jest zbyt logiczna. Odblokowałem jakąś wieżę cudów, gdzie mogę wygrać całe sto spinów oraz sto tysięcy X P. Naprawdę nice. O, i oczywiście jakieś skrzyneczki za dwieście miliardów. Oczywiście mam tyle pieniędzy na pewno. Nie wytrzymam zaraz z tą grą. Te oferty są tak bezużyteczne jak promocje w Biedronce. Ale może odblokowałem nagrodę za piętnasty dzień dokładnie. I to jest całe sto czterdzieści spinów i siedemdziesiąt milionów, bardzo ładnie. I jak widzicie, mam porządne tutaj prawie dziewięć i pół tysiąca spinów. Wszystko dzisiaj wykorzystamy, bo od wczoraj jest nowy event z młotami. Jakoś sobie poradzimy. Na początku tylko wbiłem, ale jak widać, to jest pierwsza nagroda, tutaj nie było żadnej wcześniej, więc tak trochę dziwnie. I słuchajcie, wydarzyła się bardzo dziwna rzecz. Dołączyłem do nowego klanu, gdzie mają ponad dwieście tysięcy gwiazdek. I słuchajcie, tak dla zabawy po prostu poprosiłem sobie o świętego Mikołaja, który jak wiem, domo jest bardzo rzadką kartą z świąt. I dostałem go, słuchajcie. I jestem naprawdę zaskoczony, ponieważ jak wiecie pewnie, Elf Pomocnik, Święty Mikołaj i Sanie Mikołaja to są jedne z najrzadszych kart w grze, a ja je wszystkie wydropiłem. Żebym chciał dzisiaj dokończyć Halloween i Japonię, ale nie wiem, czy się uda. Tutaj widzę, że mam dwie skrzynki do otworzenia, może będzie też ta najlepsza. Tak jest, czekałem na nią długo, dlatego sobie na chillku otwieramy. Obyśmy dostali chociaż z dwieście spinów, bo inaczej się to nie opłaca. No coś tam dostaliśmy, ale czy naprawdę tydzień było warto na to czekać? No i słuchajcie, teraz warto poprosić o jakąś ważną kartę, bo jak wiemy ją dadzą, więc świętego mnicha może dam. No i słuchajcie, jeszcze walniemy sobie dzienną premię i myślę, że można lecieć ze spinami. sto milionów całkiem przyzwoicie, ale oczywiście to jest nic. A i słuchajcie, wydaje mi się, że mam na razie maksymalnie razy dwieście pięćdziesiąt, ale to zaczniemy sobie na spokojnie razy pięćdziesiąt. Jakieś tam młotki dostaniemy. Kurde, zapomniałem jeszcze liska uruchomić, ale dobra. Jest pięćdziesiąt milionów razy pięćdziesiąt. Może uda się dwa miliardy wbić. Tak, dwa miliardy będą. I słuchajcie, będę walczyć o wysokie miejsce w tym turnieju, bo jak widać można wygrać kartę Joker, a to się dopiero zaczęło, więc będzie może nawet łatwo. Mam teraz nawet osiemnaście misek z karmą, więc słuchajcie, naprawdę zaczynałem trochę koksić w tą grę. Jest trzysta spinów, zaraz będzie jakaś skrzynka. No i zobaczymy, co ona kryje w sobie. No dobra, póki trwa ta promocja, to sobie Wioskę ulepszę. Jest razy sześćset, słuchajcie, ale to jeszcze nie teraz. Zróbmy sobie razy sto. Chyba trafiłem na dobry moment na nagrywanie odcinka, bo jeszcze są te bonusiki, więc sobie na chillku wszystko poodbieramy. Dobra, wbiliśmy jakieś kolejne rzeczy w tej wieży. Dobra, na szczęście mamy atak. Dobra, jest sześćset spinów i skrzyneczka, ale z niej pewnie nawet stu spinów nie dostaniemy. O, mówiłem, chyba najgorzej możliwie. I kolejna skrzyneczka, może teraz się odbijemy. Dostaliśmy dużo pęgi, ale chyba tego eventu na wioski już nie ma. Razy dwieście pięćdziesiąt, może nam to coś da. O, i jak widzę, tam są, słuchajcie, coraz lepsze nagrody, więc może być naprawdę ładnie. Dobrze, słuchajcie, kilka razy możemy spróbować razy sześćset, ale nie wierzę w to. Ta gra to jest największe gówno na tym wszechświecie. Straciłem sześćset spinów. A sześćset spinów według tej gry to jest jakieś pięćset złotych. Oj, prawie kolejne gówno, ale... Aj, dwa tysiące spinów, no dobra, ale wiecie, to i tak jest takie cholerne gówno. No żart jakiś, słuchajcie, ale dostajemy teraz tak, razy sześćset młoty. Bardzo dobrze. Chyba nam się zrekompensowała, dobra, już się nie gniewam. I zobaczymy teraz, ile nagród się zapełni. Raz, dwa, a dwie, ale dobra, teraz lecimy po cztery przecinek cztery koła spinów. Śnieżny kompan robi wrażenie. I jest kolejne pięćset spinów z jakimiś tam śmiesznymi nagrodami, które na pewno kiedyś się przydadzą. I słuchajcie, wskoczyłem na drugie miejsce, bo dostałem trzy tysiące tych śmiesznych jokerków. Teraz odbieramy kupę nagród. Myślę, że można troszkę zluzować gacie i zejść do dwustu pięćdziesięciu, zobaczę, ile mi brakuje do lidera. Malutko, słuchajcie, a ta skrzynka jest dobra, więc no myślę, że poradzimy sobie. Słuchajcie, skarbonka mi się zapełniła i żądają ode mnie pięćdziesiąt złotych za tysiąc dziewięćset spinów, ale no nie mam zamiaru, no szczerze mówiąc. Chyba że zostawicie pod tym filmikiem sto pięćdziesiąt łapek w górę, to kupuję skarbonkę. Zaraz dostaniemy cztery koła spinów, ale przydałoby się trochę więcej, jeśli chcemy coś tutaj więcej osiągnąć. Dobra, dostaliśmy, słuchajcie, najazd razy dwieście pięćdziesiąt. Myślę, że potem wskoczymy na pierwsze miejsce. Ale jeśli byśmy tak spadli, to drastycznie byśmy, słuchajcie, nie utrzymali tego miejsca. Tylko dwadzieścia miliardów, ale okej. A nie, słuchajcie, dopiero drugie miejsce. Ej, to beznadzieja. Ja chcę Jokera, naprawdę. Dobra, nawet blisko jesteśmy, ale osiem godzin do końca turnieju. Na razie robimy razy sto, więc jest cztery koła. Wlatuje na nasze konto. A spróbujmy jeszcze razy sześćset, może nam się poszczęści. Tak. Mówiłem o tym i myślę, że takie coś naprawdę się przyda, bo chciałbym zdobyć jeszcze jedną nagrodę, która będzie, czyli jest to sześć tyś-, osiem tysięcy spinów. No, wypadałoby to zdobyć. Ale teraz słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale spadliśmy na miejsce czwarte. Oj, ludzie tutaj naprawdę nieźle e, tryhardują. Dobra, kontynuujemy razy sto. Dobra, słuchajcie, dostajemy jakąś nagrodę, jaką jest jakaś zarąbista skrzyneczka, więc myślę, że ona może nam dać jakąś E, chociażby znikomą przewagę w tym turnieju, no ale sto sześćdziesiąt spinów jej nie dam. Co za porażka, jeszcze żadnej nowej karty z jakiejś skrzynki. Ja widziałem wcześniej, że ona kosztuje, kurde, chyba osiemdziesiąt miliardów, kuźwa. To jest nielegalne. Ale jak mówię, w tym nowym klanie, słuchajcie, wbijamy wysoką tą skrzynię klubową. No jeszcze jakoś bardzo wysoko nie jest, ale na pewno będzie, bo turniej się dopiero zaczął. Dobra, w końcu jest, dostaniemy siedemset pięćdziesiąt młotów. O, słuchajcie, udało się wskoczyć na pierwsze miejsce. Mam szczerą nadzieję, że uda się na nim zostać, chociaż jest to dość nieprawdopodobne. Jest w końcu jakiś najeździk śmieszny. Dobra, chyba się uda. Tak, bezbłędny. Oj, słuchajcie, w tym momencie zbieramy naprawdę dużo pieniążków. Oj, mam bardzo dużo expa, więc możemy sobie liska poulepszać. Chyba muszę kupić to, bo tydzień nie będę czekał. No pewnie teraz się pojawi czterysta miliardów. I tutaj dostanę całe trzysta spinów. No nie jest źle, ale mogło być lepiej. Tutaj słuchajcie, w tym turnieju widzę, że cztery osoby łącznie ze mną mocno tryhardują, ale smutno by było spaść na czwarte miejsce naprawdę. No, jeszcze robimy najazd. No więc słuchajcie, myślę, że czas sobie zrobić kolejną przerwę, żeby troszeczkę poulepszać wioski, bo mam całe trzydzieści jeden miliardów, więc myślę, żeby to się przydało.
One eternity later.
Dobra, słuchajcie, ja już jestem po krótkiej przerwie i tak się składa, że udało mi się wbić cztery wioski i mam teraz sto dwudziestą ósmą, lecz z niej się raczej już nie ruszę. Nie wiem, zobaczymy i słuchajcie, myślę, że można sobie jeszcze trochę pospinować, ale wątpię, żeby nam się udało wbić tutaj te osiem tysięcy. Może być to naprawdę ciężkim wyzwaniem, tym bardziej, że nic nie dropi. Przed chwilą, słuchajcie, w tej wiosce miałem pierwsze w życiu ulepszenie za miliard ponad, więc robi się naprawdę grubo. Jedno tylko ulepszenie. Jeszcze niedawno myślałem, że to dużo w przypadku jednej wioski. No i się myliłem. No kurde, dlaczego mi te spiny nie wypadają? No naprawdę by się przydały, gdyby choć raz mi wypadły, to to by mogło całkowicie odmienić tok gry, a tak to co? Nic mi nie dropi i zostałem w dupie trochę. No słuchajcie, typo odskoczył na dziesięć koła i coś czuję, że te osoby z trzeciego i czwartego miejsca mnie dogonią, chociaż może nie. Przed chwilą randomowa osoba z tego klubu, jak mówiłem, wysłała mi, słuchajcie, tutaj z legend pod świętego mnicha, więc jeszcze mogę popolować na świętego maga i wtedy mi się wydaje, udałoby mi się wbić. I wydaje mi się, słuchajcie, że z tym hejsikiem, jaki teraz mamy, można by popolować na jeszcze karty. Tutaj, jak widać, można wygrać nawet dziesięć tysięcy spinów, ale to, słuchajcie, już grubo naprawdę. Dlatego widzimy się za chwilkę. Sobie troszkę pootwieram skrzynek. Po prostu zajebiście. Przepłytałem pół miliarda i kuźwa nic nie dostałem jeszcze nowego.
Later.
No i w końcu coś nowego, ale nic za to kompletnie nie dostaniemy, bo to pierwsza karta w nowym zestawie. No i tym oto sposobem skończyły nam się monety. I co? I co? I nic teraz, słuchajcie, nie dostaniemy. Ale ja, słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się wbić te osiem tysięcy. No i teraz, słuchajcie, jakoś spiny się włączają. Kiedy robię razy trzy. Oczywiście, kurwa.
Ja mogę sobie tam jedynie dreptać i czekać na jakieś darmowe oferty. Zaledwie tysiąc czterysta młotów. Kto by się przejmował? I właśnie, słuchajcie, skończyły nam się wszystkie, wszystkie spiny. A ja przez przypadek kupiłem jakiś kupon za coś, czego i tak nigdy nie kupię. Ale okej. Wy, czekaj, wyjaśnijcie mi, jak można sprzedawać trzydzieści spinów za dziesięć złotych. Według mnie może te tysiąc sześćset spinów by się opłacało za dziesięć złotych, a nie za dwieście pięćdziesiąt. Ja, to jest chore. W tym sklepie nigdy nie wydawajcie hajsu na tą grę. Chyba że jest jakaś oferta i bardzo potrzebujecie to. Za piętnaście złotych to można tam, wiecie. Dajcie mi potężnego maga, proszę. Ostatnia skrzynka, proszę, wierzę w was. Sushi! Jest! W ostatniej skrzynce jest! Słuchajcie, skończyłem właśnie tą Japonię i dostałem siedemset spinów. To nie jest koniec odcinka, słuchajcie. To nie jest koniec odcinka.
Amogus.
Dobra, słuchaj, tam musiałem coś tam naprawić, ale wydaje mi się, że wszystko już działa, dlatego można jeszcze troszeczkę podbić sobie e, statystyki młotkowe, żeby była większa szansa na uzyskanie tych ośmiu koła spinów przed końcem eventu. No i takie rzeczy nas właśnie do tego przybliżają, nie? I tak się składa, słuchajcie, że dzięki tej karcie polepszyliśmy sobie sytuację z tysiąca czterystu spinów do zaledwie ośmiuset, co myślę, że zdecydowanie przybliża nasze szanse do wbicia e, pożądanej ilości spinów, ale niestety nie stanie się to raczej dzisiaj. A ja wam, słuchajcie, z tego powodu bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach z Coin Master. Bardzo dziękuję za tak ciepłe ich przyjmowanie. Dajcie znać, czy macie pojęcie o jakichś innych cheatach, o których mógłbym nagrać filmik. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!